Jakże pan dwie gaduły. Ponoć dotąd ziemski padł nie znał jeszcze takich gaduł, jak dwie panie, Madalińska z Gadalińską z miasta Młyńska. W domu, w sklepie czy na rynku, językami tak jak w młynku, mielą wciąż bez odpoczynku. Każda gada, byle długo, jedna z drugą i przez drugą. A gdy zasną, nawet we śnie, rozmawiają jednocześnie. O tym, co się z wiatrem dzieje, wtedy kiedy wiatr nie wieje, że na poczcie wybuchł pożar, że się Medra z praczką pożarł, że aptekar dostał pryszczy, że sędzina nos się błyszczy, że kokoszka od sąsiadki zniosła 4 jajka w kratki, że cioteczna spod Piaseczna okazała się stryjeczna, bo kuzynka z Ciechocinka zamiast córki miała synka, po czym właśnie znikła z Młyńska Ciechocińska Madalińska. Madalińska rada gada, Gadalińska opowiada, kto, dlaczego, jak i kogo, a sąsiedzi spać nie mogą. Krzyczy rejent: moje panie, czas już skończyć to gadanie. Doktor także lubi ciszę, do starostwa skargę piszę. Przyszła władza starościńska. Dość już pani Madalińska, dość już pani Gadalińska, bo wysiedlę panie z Młyńska. Ale nawet pan starosta dwóm gadułom tym nie sprosta. Madalińska, Gadalińska,